Tak jak powiedziałem, każdy rozsądny człowiek, który chciałby odsunąć od siebie przynajmniej te zarzuty społeczeństwa, poddałby się, poddałby się badaniu. Dlatego, dlatego mnie osobiście i pewnie was też, w większości, ta cała sytuacja z Janem, z tym badaniem utwierdza w tym, że Jan jest po prostu winny. Tak, u, tak yy, utwierdzone jest w tym społeczeństwo, że on nie chce poddać się temu badaniu, bo po prostu jest winny. I to trzeba głośno powiedzieć, że jest winny. On wie, że ma coś do ukrycia, bo gdyby nie miał nic do ukrycia, to wiecie co? Ja bym nie powiedział, że ja się będę bawił z sądem w ciuciu babkę. Bo oni mieli mi zrobić wynik, potem oni mi nie zrobili, potem ja musiałem za nimi czekać. Nie, ja pozbyłbym się, ja pozbyłbym się całej, całej tej otoczki i wręcz powiedziałbym, proszę, jeżeli jest to możliwe, ja poddam się badaniu, ale proszę o udostępnienie w mediach mojego wyniku. Jeżeli jest to możliwe, proszę o udostępnienie w mediach mojego wyniku. Ze względu na to, że jestem atakowany przez ludzi. A on? A on dalej opowiada głupoty. Tam się odezwie do kogoś, tam się do kogoś odezwie, tu gdzieś wywiad jakiś przeprowadzi, tu z kimś pogada, tu uroni teraz yy, cztery łzy. Był przygotowany z chusteczką. Dobrze, że jakiegoś takiego kataru nie dostał, że musiał dmuchać w tą chusteczkę i było... Dobrze, że to tak nie wyszło, nie? Dobrze, że to tak nie wyszło. Tylko... Przecież ja, ja wiem, że mojej żonie nic się na pewno złego nie stało. Nie, nie, nie nic się nie stało. Tylko ktoś rozwalił jej e, głowę kluczem od opon. Nic się jej nie stało. Ktoś zacisnął jej e, paczkę albo sznur na szyi. Jej się nic nie stało. Jej się nic nie stało. Kompletnie nic. Ona siedzi gdzieś tam pod drzewem zakopana i się śmieje.